Hej, z tej strony Julisa, a dzisiaj zapraszam Was na film, bo byłam na zakupach i chciałam Wam tutaj takiego małego haula, ponieważ mam tylko dwie rzeczy do pokazania, bo nie kupiłam sobie bardzo nic więcej. Więc oczywiście, jeżeli Wam się podobają tego typu filmy, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję, wiadomo, bo chciałabym dobić do tego 100, więc mam nadzieję, że kiedyś dobijemy. Więc dobra, to już te takie, można powiedzieć, formalności mamy za sobą, więc przechodzimy do haulu zakupowego. Może zacznę od mangi, ponieważ oczywiście musiałam kupić mangę, oczywiście jest to moja ukochana manga, czyli 13, tak? 13. tom Hanako, moja ukochana manga. I jest to cudowne, po prostu kocham, kocham to i bardzo będzie mi smutno, jak mi się skończy, już nie będę miała co kupować. Ale cieszę się, mam. Jest, jak ja kocham zapach nowych mang, ogólnie mang, kurde. No jest to coś, co jest dla mnie po prostu... Ja mogłam sprzedać wszystkie mangi, ale tak, tej serii mang bym nie sprzedała nigdy, ja nigdy. Naprawdę. Ja po prostu kocham. Kocham, dobra. Już nie będę gadać na tej mangi, ponieważ oczywiście, że wiadomo, że ją kocham, uwielbiam i totalnie wszystko. I najbardziej Hanako oczywiście. Okej, i teraz lecimy do ostatniej rzeczy, bo się ten krótki haul jest, bo nie kupiłam za dużo rzeczy. Jest to oczywiście puder, ponieważ stwierdziłam, że puder po prostu mi się skończył. I kupiłam sobie puder, jest to taki odcień. Wiem, że bardzo widać. Jest to puder z Essence, to jest Matte Finish Compact Puder. Puder w kompakcie. I on jest ogólnie fajny, przykład ja mam go teraz nałożony. On jest po prostu matujący, chociaż ja pod oczy go nie nakładałam, chociaż tak się świecę pewnie przez to, że jest światło dużo, duże. Ale ogólnie jest bardzo ładny i jest taki troszeczkę wypiekany, bo wy to w kamerze bardziej widzicie, że on jest taki lekko wystający. Ja tego aż tak bardzo na żywo nie widzę. Więc no ogólnie jest bardzo fajny. Mój ocen, jakby kogoś to interesowało, bo ktoś chciał kupić, to jest 10 Light Beige chyba. Chyba jak to się czyta. Ale ogólnie to jest dziesiątka. Bo zastanawiałam się i w świetle, w naturze wyglądało to ciemniej. Wyszłam z natury i jest to trochę taki jasny. Ale na mojej twarzy, jak sobie nawet dużo nałożyłam, to wygląda całkiem git. I z daleka przykrywa jakieś niedoskonałości, przynajmniej na wideo nie widać moich niedoskonałości tak bardzo, jak można byłoby widzieć, więc wiadomo, plus dla mnie krycie jest zawsze ważne, ponieważ praktycznie zawsze mam jakieś niedoskonałości na twarzy czy coś. I to tyle! Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym filmie na moim kanale. Bye!